Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded i słuchajcie, dzisiaj mamy 23 dzień zimy. Widzę, że tutaj mi z ekwipunku coś zostało do posprzedawania. Co to było? <laughs> Nie wiem, co to było, nieważne. Co tutaj mamy w mailu? Dobrze się dogadujesz z jednym z mieszkańców. Jeśli chcesz pokazać tej osobie, że ci na niej zależy, będzie ci potrzebny jeden z moich pięknych bukietów. A, dobra. To już wiemy. I tutaj... Okej, ktoś nas znalazł. No tak, bo się nam troszkę przysnęło, niestety. No dobra. Ale to w takim razie pozbierajmy sobie tutaj rzeczy, które mamy do pozbierania. Widzę, że kawka się zrobiła, herbata. Czy tutaj coś... Kawkę mamy, zobaczcie. I tutaj też mamy więcej herbatki. Więc sobie to pozbieramy wszyściutko. Oj. Tak. Ja sobie tą herbatę, wiecie, tutaj potrzymam trochę. Ale ja się jej pozbędę ostatecznie, tak myślę, bo jednak ona nam trochę miejsca zajmuje niepotrzebnie. A wiecie, jak to bywa. Więc dobra, to odkładamy. Tutaj sobie, słuchajcie, też wszystko zbierzemy i zaraz sobie to sprzedamy. Tak, jajka, dzień dobry. Czy ja się mogę spodziewać jakiejś króliczej łapki? Co? Chciałabym kupić też autozbieracz, słuchajcie, przed wiosną, żeby potem nie mieć problemu ze znajdywaniem... Chociaż nie, czekajcie, jajka przecież to zawsze wszystko w kurniku jest, a nie na zewnątrz. Dobra, nieważne, nie było tematu. <laughs> Nie było tematu, coś mi się pomyliło po prostu. Ale dobra, tu wszystko załatwione. Więc słuchajcie, oddajemy to do przerobienia. Proszę bardzo. I co, dzisiaj tylko 4 jajka? Czy mamy więcej? Tylko 4. Czy tutaj coś było? A, ser sobie zostawiliśmy dla tej, słuchajcie. Dla Lii przecież. To złoty sobie sprzedam, a Lia dostanie ten zwykły. Dobra. Tu więcej beczułek potrzeba, ale kurczę, ja wiem, że myśmy mieli problem z węglem. Ja muszę zobaczyć, jak my stoimy z tym węglem. Więc już sobie patrzę. Moi drodzy, 43 węgla to wcale nie jest zbytnio dużo. No ale cóż, czekajcie, to sobie mogę sprzedać. Kawa oczywiście zostaje tutaj. Czemu ja mleko tutaj trzymam? Nie wiem.
O, tutaj mamy węgielek. To... A, czyli z drewna wychodzi jeden węgiel tylko. No cóż, tak bywa. Tutaj mamy dżemik z kaktusa, 280 taki dżemik. Może zróbmy ze złotego kokosa dżemik też? Nie wiem. Nie wiem, trzeba popróbować, słuchajcie, co będzie tutaj najlepsze. Więc tak. Wiecie co, może ja sobie zrobię. 5 ich mogę zrobić. Na przykład jeszcze jedną tam. Jedną tu. Dobra, wiecie co? Zrobimy to w ten sposób. Tutaj dodam jeszcze jedną sobie, póki co. Weźmy jeszcze jednego kokosa. <clears throat> A tutaj sobie zrobimy dwie dodatkowe. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc proszę bardzo, raz i dwa. I też kawior sobie zróbmy. Na razie z tych. Jak to wygląda? 2 dni. A, to ten kawior się robi dłużej, a sfermentowana ikra robi się krócej. Dobra, to trzeba to <laughs> mieć na uwadze. Tu jeszcze mleko sobie zostawię w skrzynce, bo mi się tutaj w ekwipunku niestety zachowało. Dobra, i my dzisiaj tak, idziemy zanieść Lee prezent. Tutaj, a, drewno mamy do zbierania. 2 pstrągi tygrysie. Kamień, żelazo, baterie. Może sobie to po kolei powrzucamy. Zobaczymy, ile czego mamy. Żeby, wiecie, żeby się nam to nie potraciło, nie? Kamień. Kamienia 600 niestety nie mamy. Sztabek żelaza też nie mamy wcale dużo. Wiecie co? Przetopimy sobie to i to póki co. Trzeba będzie zbierać te zasoby, no niestety. Dobra, to idziemy do Lee. Czy Lia jest? Lia jest u siebie, okej. Czy my sobie... Sztachnijmy sobie kawkę na początek. Proszę bardzo. I lecimy na dół. Zobaczymy, czy Lia nas w ogóle wpuści do domu, bo to może być problem, słuchajcie. A, czekajcie, bo ona tutaj wyżej mieszka troszkę. Dobra. Wpuściła nas do domu. O, i mamy scenkę. Dobra. O, cześć Aga, wejdź, wejdź. Pracuję nad moją rzeźbą. Spójrz na to.
Widzisz, odkrywam esencję drewna. Gdy przebijesz zewnętrzną warstwę, zobaczysz prawdziwą naturę. Identycznie jest z ludźmi, wolę patrzeć na surowe, czyste drewno, dziwnie dostanę buziaka. <laughs> Identycznie jest z ludźmi. Co? O tak, to prawda. A pierwszy raz tu przyjechałam jeszcze za dzieciaka na wakacje z rodzicami. Wiedziałam, że muszę tu kiedyś wrócić. To miejsce ma artystyczny potencjał. Ale muszę ci przyznać, ciężko jest spłacać rachunki jako artysta. A może zrób pokaz sztuki w mieście? Ciekawe, mogłoby to ruszyć koła i uczynić z miasta Pelikan prawdziwe miasto sztuki. No, słuchaj, wszystkiego trzeba próbować, nie? <laughs> Ale co jeśli ktoś nie polubi moich rzeźb? Załamałabym się. Przemyślę to. Cóż, dzięki, że wpadłaś, Aga. Proszę bardzo, przyniosłam ci prezent. I tak, moi drodzy, mamy dla niej kozi ser. 4 serca nam od razu wleciały. Możemy tutaj jeszcze zagadać z nią. I dobra, i chyba to tyle. Więc teraz się musimy zająć ścinką drzew. Więc proszę bardzo, zetnijmy sobie ich troszkę. Trzeba też będzie chodzić do kopalni, słuchajcie, po te żelazo, po węgiel. Więc myślę, że to też będzie jakiś plan. Trzeba będzie też iść powoli... Trzeba będzie powoli zacząć chodzić do tego. Do kopalni na pustyni. Jakoś to trzeba będzie sobie planować, słuchajcie. Zima się powoli kończy, więc dobrze by było to jeszcze w zimie załatwić, chociaż szczerze mówiąc wątpię. No ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, zobaczymy. Tam drewna mieliśmy 600 coś, więc nam brakuje chyba 400. Więc myślę, że powinniśmy mieć to już zrobione niedługo. 240, no właśnie. Już sobie zaraz zobaczę. Tak, już niedużo. 125 jeszcze. Ciekawe, gdzie tego pstrąga tygrysiego możemy złowić, żeby też to zadanko wykonać. Znaczy, wiem, że on się łowił w rzece, tylko pytanie, czy zimą też damy radę? Nie wiem, niestety, nie wiem.
Okej, zadanie mamy gotowe. Jeszcze sobie tylko to jedno zetnę. I 2,5 tysiąca. No i spoko. I mamy okropnie dużo drewna aktualnie, <laughs> także spoko, ono się przyda. Jak będziemy coś budować, to ono się rozpłynie po prostu w sekundę. Także chodźmy sobie to zostawić do domu może. I chyba się wybierzemy do kopalni. Możemy sobie iść jeszcze zobaczyć do miasta, jakie są tam zadanka i tak dalej. O, tu możemy jeszcze pozmieniać, no tak. Więc tak, moi drodzy, potrzebujemy 3 mleka. O, proszę bardzo. Jeszcze sobie zerknę tutaj, czy... O, kawka się zrobiła, zobaczcie. To jeszcze dawajcie, coś przerobimy sobie. Wiecie co? Ja sobie chyba do środka wsadzę te. Bo jednak będzie mi dużo łatwiej trzymać je tutaj w środku. O, proszę, tutaj będziecie sobie stać. I co my chcemy zrobić? Co my chcemy zrobić? Może kawki jeszcze sobie zrobimy. Chciałam zobaczyć, czy coś nam wyrzuciły tutaj nietoperki. Ostrą jagodę. Wiecie co? Ta ostra jagoda to jest chyba najczęstsza rzecz wyrzucana przez nie, co? Tak mi się wydaje. Więc tak, jeszcze może sobie wejdźmy tutaj, o, zobaczymy sobie w jaskini. Może będzie trochę żelaza, co by się nam przydało. O, proszę bardzo. Jak na temat. <laughs> Jest trochę rzeczy. O, może mamy jakieś, chociaż już i tak nie zdążymy. Chciałam powiedzieć, że może mamy jeszcze jakieś geodki, to pójdziemy sobie rozbić, no ale już i tak się nie zdążę dzisiaj. Więc może to w kolejnym odcinku. Nie wiem, na razie sobie to posegregujmy wszystko, posprzedajmy co trzeba. Dobra. To tak, kozi ser sprzedajemy, to też sprzedajemy. I geodki sobie zostawimy tutaj. No, mamy trochę tych geodek, 8 póki co. Więc no powiem wam, spoko. Wiecie co, te kałamarnice sobie też przełożę.
Bo one będą do gotowania. Nie chcę ich w lodówce, ale chcę je tutaj. Żeby pamiętać, że ja po prostu je mam tutaj odłożone w tej skrzynce. No i niech tak będzie. Dobra. Czy my lecimy do jaskini? Możemy chyba lecieć do jaskini na chwilkę. Chociażby. Czy do miasta udajemy się najpierw? No, teraz to nie wiem. Dobra, chodźmy już do tej jaskini. Kopalnie. Zjedziemy sobie na 65 jak zwykle. O, dzisiaj nie ma węglaczków zbytnio, dwa tylko. No to ciekawe. No nie ma szczęścia, więc może i dlatego. Więc też będziemy sobie troszkę tutaj mieli pewnie ciężki orzech do zgryzienia z tymi, z drabinkami, no nie? No ale trudno. Jest. O, tu ile węglaczków, nice. No takie rzeczy to mi się podobają, słuchajcie. O, jeszcze kawa wypadła, nice. Dobra, tu. Czy tu jakiś wagonik? Nie, ale jest duży kamień. Więc sobie ten duży kamień szybciutko zbiorę. Uuu, notatka. Ulubione rzeczy wszystkich. Sebastian lodowa łza, sashimi, Penny, szmaragd, mak, Vincent, winogrono, koktajl żurawinowy, mama chrupiący bas. Aha, bo to sam, tak. Mama chrupiący bas, naleśniki, tata risotto, smażone orzechy laskowe i ja kaktus, baton klonowy, pizza. A, zapomniałam właśnie, że sam też baton klonowy lubi. No tak. To była jedyna rzecz, o której nie pamiętałam. <laughs> Także spoko. Uuu, energii nie mamy. Proszę bardzo, serek. A, no tak, bo myśmy zasnęli w tym przecież na naszym polu, no nie? Pożyczyłam naszyjnik mamy, ale go zgubiłam gdzieś niedaleko spa. Oszaleję, jeśli zauważy, że go nie ma. Tak, to jest notatka od Hayley. No aktualnie chyba nic tam nie możemy zrobić, bo jest zamarznięte jeziorko obok spa. Więc chyba dopiero wiosną. Tak na dobrą sprawę. O, jest drabinka. Ale słuchajcie, żelaza wcale tutaj nie ma za dużo. Ja jeszcze żadnego żelaza nie zebrałam, toż to jest niepoważne przecież. Tu też nie widzę żadnego. O, tu jest jedno.
Ja sobie to żelazo, słuchajcie, przełożę tutaj, żeby widzieć, ile ja go mam. Jest drabinka, tylko teraz pytanie, czy tutaj coś jeszcze jest, bo ja to muszę zobaczyć, bo to jest duży poziom i jednak trzeba to zobaczyć. Ale tutaj chyba nic nie ma zbytnio ciekawego. Dobra. To schodzimy niżej w poszukiwaniu węgla i słuchajcie, żelaza. W skrzyni był węgiel, nice. Zawsze to coś. Tutaj mamy duży kamyk. O, proszę bardzo. Tu jeszcze są jakieś skrzynki. Sobie je rozbijmy, zobaczmy. Ha, no nie za ciekawe. A, też w któryś dzień byśmy musieli iść do gildii sprzedać nasze miecze, które gdzieś tam mamy zachowane. Czy tam gdzieś ostatnio też zdobyłam. No właśnie przed chwilą też zdobyłam, dlatego mi się przypomniało. Także no. O, jest drabinka. No i tutaj już będzie ciężko, słuchajcie, chyba z żelazem. Więc wiecie, co ja zrobię? Zjadę sobie może na 50. poziom. Może tutaj będzie trochę żelaza więcej. No, proszę bardzo. Już mamy tutaj lepszy początek. Jakieś żelazo tam z boku? Nie widzę. Dobra. O, tutaj powinien być wagonik na końcu. Także zobaczymy. O, jest plecak, ale słuchajcie, bez węgla niestety. Niestety, no cóż. No, te zmieszane nasiona to sobie posadzimy na wiosnę, myślę. Też będziemy mieć troszkę darmowej gotówki, że tak to ujmę.
O, jest. Schodzimy. I proszę bardzo, tu mamy troszkę żelaza. Uuu, nawet jadeit tutaj jest, zobaczcie. O, i robi się późno, więc dobra, to jest ostatni poziom. Zbiorę sobie tylko te rzeczy, które tutaj gdzieś zostały jeszcze. I będziemy szli do domu. Tutaj widziałam właśnie żelazo, że było z tej strony jeszcze. Więc ja sobie to szybciutko zbiorę, słuchajcie. I wychodzimy, moi drodzy, wychodzimy. Idziemy, zanim znowu zaśniemy, słuchajcie, gdzieś w środku po prostu niczego. <laughs> Przystanek. Może się... O, koń. Tak, koń tu czeka. <laughs> Może się nam... No uda się nam wejść do domu. To w to nie wątpię. Jeszcze sobie posegregujemy nawet, zobaczcie. O, proszę bardzo. Tutaj mamy jeszcze geodki. Jeszcze mamy kamyczki. I nasionka oczywiście. 30 zmieszanych nasion mamy. No nieźle. Dobra, idziemy spać. Zobaczymy, ile dzisiaj sprzedaliśmy. I proszę bardzo, 9,5 koła. No spoko. Dobra, moi drodzy, no to widzimy się, myślę, że w kolejnym odcinku. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się Wam podobało. No, mamy 50 koła na koncie, fajnie. Będzie można kupić autozbieracz. <laughs> Dobra, jeszcze raz dziękuję bardzo. Tulę Was cieplutko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki i pa pa!